Dzień dobry, witam w kolejnym vlogu, <laughs> jakby nie było. Jak możecie słyszeć, dopiero wstałam niedawno, ale też mój głos będzie pewnie przez cały dzień taki przez nos, dlatego że dostałam kataru. Znowu. Przedwczoraj chyba zmarzłam. Nie jakoś tak, wiecie, bardzo odczułam to zimno, ale widocznie mój organizm tak. No i już od wczoraj właśnie czułam ten mój nadchodzący katar, że tutaj się coś dzieje, więc dzisiaj trochę będę taka na spowolnionych obrotach, ale stwierdziłam, że się do Was odezwę z domu rodzinnego, bo jestem akurat tutaj, powiedzmy, że w takim mini urlopie, aczkolwiek pracować też będę pracować. No ale nie bez powodu znajdujemy się w łazience, dlatego że chciałam Wam pokazać co nieco nowości w mojej pielęgnacji porannej. I będzie to głównie filtr SPF. Jak dobrze wiecie, trzeba zawsze, zawsze używać SPF-ów, kremów z filtrami. Niezależnie od tego, czy mamy lato, czy mamy zimę, czy świeci pełne słońce, czy jest pogoda pochmurana, zawsze trzeba używać filtrów SPF. No i ja właśnie od jakiegoś już dłuższego czasu, ponad 2 tygodnie na pewno, używam sobie filtru lekkiej emulsji, tak naprawdę ochronnej z BasicLab. Tak wygląda krem. I właśnie niezależnie od tego, że dzisiaj jest taka średnia pogoda, to i tak wlatuje 50. To jest rzeczywiście bardzo, bardzo leciutka formuła, która super się wchłania szybko, nadaje się idealnie pod makijaż, bo no tak naprawdę używam filtrów niezależnie od tego, czy nakładam makijaż, czy też nie, ale jak nakładam, to ten filtr naprawdę bardzo dobrze się wchłania, nie zostawia żadnych białych śladów. Jest lekki, właśnie taki wręcz idealny na lato, chociaż można go używać też w zimie. Szybko się wchłania, nie zapycha mnie. No generalnie jakby dla mnie naprawdę, naprawdę bardzo dobry filtr SPF, więc polecam do codziennej ochrony, czy nawet na wakacje jak się wybieracie, to też będzie w porządku. Ten krem jest na bazie filtrów organicznych, biologicznych i antyoksydantów.
Zapach w zasadzie ma taki niewyczuwalny, wręcz bym powiedziała neutralny, także naprawdę, naprawdę polecam. Pompka, wygodne używanie, u mnie się sprawdził i go używam praktycznie cały czas. Zobaczcie, że już princeska różowa zapuściła tutaj nowego liścia i będzie mieć też prawdopodobnie fajne wybarwienie różowe tutaj. Zobaczymy. Może jeszcze za mojego pobytu się rozwinie do końca, a na razie się tutaj opala w słońcu. Mój dzisiejszy domowy outfit, proszę bardzo. Koszula z H&M-u, bardzo ją lubię właśnie zarzucić sobie tak na jakąś koszulkę i w zasadzie bardzo fajnie się to prezentuje. Leginsy, więc wygodniej i ciepłe skarpetki, żebym czasem znowu nie zmarzła i żeby mi się ten katar nie powiększył albo nie był długotrwały. O, no, liczę na to, <laughs> bardzo liczę na to, ale zobaczymy. Więc tak dzisiaj sobie będę chodzić, pracować i ogólnie robić różne rzeczy, a Wy będziecie mi towarzyszyć w tym dniu. Zrobiłam sobie drugą kawę, bo dzisiaj <laughs> ewidentnie będę się wspomagać paracetamolem i kofeiną. No nie czuję się jakby w 100% na siłach, ale też nie czuję się źle. Tak wiecie, pośrednio, ale chcę się wziąć trochę, ogarnąć, bo teraz wezmę się za pracę, ale wieczorem jadę na jogę i chciałabym być, wiecie, taka pełna sił, fajnie sobie poćwiczyć. No i mam nadzieję, że tak będzie, zobaczymy. Także ja piję kolejną kawę, otwieram laptopa i zaraz biorę się do pracy. Ale jeszcze zanim zacznę, to pokażę Wam książkę, którą aktualnie czytam. Książka Remigiusza Mroza, Kasacja, czyli pierwsza część z całej serii o adwokat Chyłce. Z tej serii też oczywiście powstał serial. Ja ten serial cały obejrzałam, wszystkie sezony, więc fajnie się czyta tą książkę, chociaż no, nie wszystko się zgadza, tak? Wiadomo, zawsze tak jest. Ale generalnie tak, przeczytałam tyle, więc to jest dopiero <laughs> mój początek z przygodą z tą serią. W każdym razie od razu Wam mówię, świetnie się czyta, szybko się czyta i jeżeli oglądaliście Chyłkę, to naprawdę polecam Wam również tę książkę. Zobaczymy, jak będzie się dalej rozwijać. Mam też drugą część, Zaginięcie. Zamówiłam sobie od razu dwie części, dlatego że ostatnio po prostu miałam straszną ochotę na Mroza i chyba dlatego, że bardzo długo go już nie czytałam, a jednak no, jestem fanką jego pisania. Więc sobie zamówiłam dwie od razu, no bo ostatnio też właśnie czytałam takie różne inne książki, jakieś poradniki, nieporadniki o zawodach. Też zresztą polecam Wam film z ostatnim zestawieniem książkowym, więc zobaczycie tam rzeczywiście, nie wiem, czy jest tam jakiś mróz? Jest mróz, tak, ale widzicie, dla mnie to już i tak była długa przerwa, więc musiałam sobie zamówić dwie kolejne. Także będę czytać. Wątpię, żebym dwie przeczytała podczas mojego pobytu tutaj, ale może jedną się uda, zobaczymy, jak to będzie, bo teraz w tygodniu mam naprawdę napięty grafik. Niby urlop, ale wiecie, jak się tutaj jest, to chce się różne rzeczy porobić. Też w jeden dzień jadę do Krakowa, dlatego nie wiem, jak mi się uda przeczytać te wszystkie książki, ale mam nadzieję, że się uda. Piję kawę, mam tutaj jakieś cukierki, nie jadłam jeszcze tej milki. Dajcie znać, jedliście te cukierki? Ja nie, zaraz skosztuję.
Let it go. 얼어붙어 like whoa. 띵하고 어지러워. I see 한여름에도 난 겨울. Yeah, girl you cold blood. Yeah, 너와 있을 때 I swear 제가 먼저 zero 폭설한 게 chill there.
Pierwszy raz w życiu będę robiła chłodnik i uwaga, uwaga, pierwszy raz w życiu też będę go jadła. W życiu nie jadłam chłodnika ani tego ogórkowego, którego dzisiaj będę robić, ani tego klasycznego z botwinki, z buraków, nawet nie wiem, widzicie, z czego to się robi. Będę korzystać z przepisu z kwestii smaku oczywiście, jak zawsze. Tutaj jest chłodnik na kefirze. No i zabieram się do pracy. Mam tutaj wszystkie potrzebne składniki. Akurat tak się złożyło, że w domu wszystko było i to w takich idealnych ilościach, więc zabieram się do pracy. Znalezienie czegoś w tym domu, jak już się tu prawie 10 lat nie mieszka, to jest trudne, powiem Wam. O, dobra, znalazłam. Chciałam obieraczkę. Jak się to u Was nazywa? Bo u nas właśnie obieraczka, ja to nazywam obieraczka. Ale pewnie u Was inaczej.
Tak to wygląda przed dodaniem kefiru. Tutaj już są wszystkie składniki i robi się to naprawdę bardzo, bardzo szybko. No i będę dodawać kefir. Ja tutaj mam akurat nasz regionalny, który jest moim zdaniem najlepszy i chyba w życiu nie piłam lepszego smakowo, no albo po prostu jestem przyzwyczajona z dzieciństwa, bo tak też może być. Więc sobie dodam pół litra, więc w sumie niedużo, jak na taką ilość składników, ale zobaczymy, jaka konsystencja z tego wyjdzie. Tak to wygląda w ostateczności. Ja to teraz włożę do lodówki, żeby schłodzić, ale też żeby się to wszystko fajnie przegryzło, bo tam jest czosnek, a jak wiemy, produkty z czosnkiem, w ogóle jakiekolwiek jedzenie, fajnie, żeby się właśnie trochę przegryzło razem. Dobry wieczór. Po całym dniu stwierdziłam, że odezwę się do Was również z łazienki. Rano sobie zaczęliśmy vloga z poranną rutyną, a teraz czas na wieczorną. Byłam na jodze, zmęczyłam się, nadal mam katar, nic się pod tym względem nie zmieniło. Chociaż powiem Wam, że na jodze bardzo dobrze się czułam pod względem kataru. Więc widocznie wiszenie do góry nogami mi sprzyja. Zrobimy sobie demakijaż, pokażę Wam, czego używam. Oczywiście jest to nadal płyn micelarny, bo ja innej formy aktualnie nie akceptuję, <laughs> jeżeli chodzi o zmywanie makijażu. No więc używam tego płynu micelarnego do skóry suchej i wrażliwej, również z BasicLab, bo mam taką całą serię różnych kosmetyków, które aktualnie testuję. No ten płyn micelarny, żeby Was nie skłamać, aktualnie to jest mniej więcej gdzieś na tym poziomie, więc już prawie połowę zużyłam. Bardzo dobrze zmywa makijaż, naprawdę. Nie podrażnia mi oczu, nie podrażnia w ogóle skóry, nie zostawia jej takiej przesuszonej, ściągniętej i tak naprawdę nie trzeba długo trzymać tego produktu na twarzy, żeby fajnie się rozpuścił makijaż, także ja Wam serdecznie polecam ten płyn. Jeżeli również lubicie taką formę zmywania makijażu, to jest bardzo szybka i skuteczna. Zobaczcie. I tak samo jeżeli chodzi o zmywanie oczu, oczywiście też jest szybciutkie, nic tutaj mnie nie piecze.
Też produkt jest raczej bezwonny, bardzo taki, jak już to ewentualnie delikatny, wyczuwalny zapach. I na pewno nie podrażnia oczu. Muszę sobie zdjąć soczewki w ogóle. Bo tak się zabrałam za ten demakijaż, chcę się już położyć i zapomniałam o soczewkach. Skoczę sobie pod prysznic, umyję się cała i umyję też twarz żelem i do Was wrócę. Kończąc już pielęgnację, jak widzicie, jestem po prysznicu. Oczywiście musi wjechać tonik, żeby sobie stonizować pH naszej skóry. Akurat używam aktualnie Sensum Mare i już mi się zresztą kończy. Ale oczywiście najważniejsza kwestia to jest krem. Krem regenerujący ceramidowy. Ja ceramidy uwielbiam i aktualnie używam tego. Dla zainteresowanych mam kod rabatowy. Jeżeli będziecie chcieli się zaopatrzyć w produkty od BasicLab, to tutaj wyświetli Wam się kod. Korzystajcie i używajcie, bo te produkty naprawdę są godne polecenia. Ten krem ceramidowy, jej, jaki on jest śliski. To jest taki kojący krem, idealny właśnie na wieczór, w lecie, kiedy mamy przez dzień styczność ze słońcem, czy w momencie jak robimy sobie jakieś zabiegi kosmetyczne, kwasy. To wtedy fajnie sobie tak ukoić tą skórę, żeby ona się zregenerowała i wróciła do swojego stanu, odbudowała wszystkie komórki i tak dalej, i tak dalej. Lekki krem, można go używać też na dzień i fajny taki, no czuję się, jakbym nałożyła sobie maskę na twarz, a to jest krem, także w ogóle super. Polecam Wam serdecznie ten ceramidowy krem. Jeszcze raz. Dla mnie super, używam go już jakiś czas, a w ogóle czuję, jakby był nadal pełny.